Czas na kolację. A tutaj pod samym naszym hotelem jest taka restauracja. Panie pięknie gotują. Zobaczymy, czy będziemy jedli na miejscu, czy zabierzemy to wszystko ze sobą. Tak to wygląda tutaj. Mają normalnie piękne gary. Elegancko. Zobaczcie sobie, zupeczka. Pani robi zupkę, ale nie naszą jeszcze. Tam dla pana chyba, nie? Naprawdę one tu mają super to porobione. Patrzcie, garki na trzy dzielone. Elegancko. My sobie zamówimy chyba zupę z kurczakiem, ale to zaraz zobaczymy. Najpierw pani niech obsłuży tutaj pana. Pan tam czeka. Także bierzemy się za chwileczkę do jedzenia i do zamawiania najpierw.
Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Niesamowite, ale tu jest czyściutko nawet, nie? To jest po prostu wszystko tak wypolerowane. Zobaczcie, stoły z nierdzewki. No taborciki to plastikowe, wiadomo. Ale to wszystko do utrzymania w porządku, w czystości, to jest bardzo łatwe. Tak samo z nierdzewki prawie wszystkie gary, no oprócz patelni tej jednej, co tam jest, czy dwóch. Ale te gary to są z nierdzewki, to łatwo to wszystko umyć. Bardzo pięknie to wygląda. A jak smakuje, to dowiemy się zaraz. Tutaj w każdej restauracji jeszcze jest taka skrzynka z lodem i wodą. Także pani wzięła teraz lód. Wzięła ten lód do szklaneczki, panu nalała wody. No i takiej wody z lodem możesz sobie tutaj pić ile chcesz. Od koloru do wyboru. Nikt cię nie pogoni. No chyba że wcześniej zamówisz jedzenie oczywiście.
To usiądziemy, nie będziemy
Tak, pani tutaj wszystko ładnie przygotowuje. To my sobie usiądziemy. Tutaj są takie stoły. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie. No to czekamy na nasze zamówienie. Na stole, proszę bardzo, przyprawy, sztućce, pałeczki, chusteczki, czyściuteńko. Tutaj ulica obok. Ludzie, to wielki świat. Pani przyniosła nam taką wodę z lodem, elegancko. Teraz zupkę z kurczakiem, z makaronem jakim?
Ryżowym.
Z ryżowym. I w środku coś jeszcze jest, jakieś kuleczki. Będziemy zaraz smakowali i wam powiemy, jakie to jest dobre. No, Martynka zaczyna.
Czekaj, poczekaj.
Jak? Poczekaj, poczekaj. Zaczynaj, zaczynaj, koleżanko. Dobre? Dobre? Pikantne? Thank you. Proszę bardzo. Dobra, to ja też zaczynam i zaraz wam powiem, jak to smakowało. Martynka wszystko ładnie opędzlowała. Ja również powiem wam, że bardzo, bardzo dobre. A ile to kosztuje, to wam za chwilę wszystko powiemy. Woda z lodem. Tutaj takie dwie zupki. Panie siedzą, nie mają tu za dużego ruchu. Niestety. Jedzenie naprawdę przepyszne. I to jest dokładnie koło naszego hotelu. My tutaj za rogiem, w lewo 10 metrów i mamy nasz hotel.
Szefowa poszła płacić. Zaraz się dowiemy o cenę. Nagrywanie. Bardzo przyjemne miejsce. Za te dwie zupy zapłaciliśmy 120 batów, czyli jakieś 14-13 zł. No to <laughs> powiem wam, że dokładnie, to powiem wam, że no nie zjesz za 7 zł takiej zupy. No to chińską zupkę jak sobie kupisz w sklepie, to nie wiem, ile ona kosztuje teraz, 4 zł, a tutaj normalnie nóżka od kurczaka prawdziwego, takiego co jeszcze rano robił ko, ko, ko. A teraz idziemy zobaczyć do sklepu. Martynka sobie chce kupić może jakiś napój na wieczór. Tu jest ta knajpa, co wam pokazywaliśmy wcześniej, że wchodzisz, płacisz, jesz do woli, sam sobie robisz. Koszt wejścia tutaj to jest 300 batów od osoby. Za dwie osoby 600 batów to będzie jakieś 65-66 zł. Tutaj wszędzie święta. Choinki, choineczki. Po zmroku ulice wyglądają zupełnie inaczej. Czy lepiej, czy gorzej? No to już każdy musi sam ocenić. Nam się po zmroku bardziej tu podoba. Nie widać tego takiego nieładu. To, co jest oświetlone, to jest zawsze wyeksponowane. To idziemy jeszcze zobaczyć do 7-Eleven. Po drodze pełno knajpek, knajpeczek. Stoją tam różnego rodzaju stragany. Także jakby ktoś chciał sobie coś zjeść na street foodzie, też nie ma z tym żadnego problemu. Chociaż ta knajpa, gdzie byliśmy, ma ceny dokładnie street foodowe, a jakość normalnie jak z restauracji. A plan na jutro? Na jutro już robimy sobie jakiś plan. Na jutro chcemy wziąć skuter rano i pojechać po prostu zobaczyć kilka miejsc, które mamy tutaj na liście. No bo za 2 dni opuszczamy już tutaj tą wyspę i udajemy się do Bangkoku. W Bangkoku kilka dni i potem ruszamy dalej. Zbliża się miesiąc naszej azjatyckiej przygody. No to 11 będzie dokładnie miesiąc, jak żeśmy wyjechali z Berlina. A wylecieliśmy z Berlina, bo z Polski wyjechaliśmy 10. Wszędzie, wszędzie i jeszcze raz powiem, wszędzie po drodze są sklepy z zielonymi listkami, że tak to nazwę, bo wszystkie mają logo nawet z tymi listkami. Także do koloru, do wyboru, jakby ktoś potrzebował, to wszystko jest. My nie zachęcamy, wręcz odradzamy, bo nie jest to najlepszy pomysł, aby zmarnować sobie życie. Idziemy zobaczyć, bo tutaj jest jakaś pralnia obok, a my musimy sobie już wreszcie wyprać wszystkie nasze rzeczy. To zaraz to oblukamy. Zobaczcie. Elegancki stolik, siadasz.
Tutaj co? Suszarki nieczynne, tylko pralki. No to nie. Ale patrzcie, można sobie kupić tutaj od razu proszek lub płyn do prania. Po 5 batów. Wtedy co z tego, skoro <laughs> maszyny nie działają.
My sobie w Bangkoku nawet wybierzemy.
No, także nasze pranie musi poczekać na wyjazd do Bangkoku. Jeszcze z nami się autobusem przyjedzie. Wszędzie chodzą takie duże psy. No i nie widzieliśmy jeszcze sytuacji, żeby były jakoś bardzo mocno agresywne do ludzi. Na naszym portalu www.travel-photo.com można znaleźć artykuł o psach na wyspach tajlandzkich. Także przeczytajcie sobie dokładnie, o co tam chodzi z tymi pieskami, dlaczego one się tak zachowują, jak to wszystko wygląda. My się chyba na dzisiaj będziemy już żegnać. Wracamy powolutku do pokoju. Także życzymy wszystkim spokojnej nocy. No dla Was to jeszcze dzień, ale dla nas już jest noc. Dochodzi godzina 20. Spokojnej nocy. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.